Witam Was, byki. To jest dla Was czytanie na luty 2022. Zobaczmy, co się u Was będzie działo, co Tarot chce Wam przekazać na miesiąc luty. Byk, luty 2022. Jaka jest sytuacja u byków? Trójka pucharów, wyzwania, paź mieczy, przyczyny, król kijów, przeszłość. Ok, trzy karty. Ósemka pucharów, śmierć i świat. Co macie w głowie? Do czego dążycie? Co macie w głowie? Do czego byki dążą? Siódemka mieczy. Co nadchodzi? Najbliższa przyszłość. Paź kijów. Wy w tej sytuacji. Kapłanka i królowa mieczy. Dookoła. Szóstka pucharów. Czego nie widzisz? Dziesiątka pucharów i potencjalny wynik sytuacji. Co z tego wyniknie? Rycerz pucharów. Ok. A pod spodem mamy trójkę pentakli. No dobrze. Widzę tutaj dwie sprawy, ale obydwie sprawy pokazują kontakt od osoby. Dla jednych będzie to zupełnie nowa znajomość w tym miesiącu, którą, myślę, będziecie dosyć uważnie obserwować i jest tutaj ostrożność byka. Dla niektórych będzie to znajomość, która jest znajomością z przeszłości, bo tutaj mocne takie odejście i zamknięcie tematu się pokazuje. Ale ponieważ właśnie jest szóstka pucharów i no, też ta ostrożność w tej komunikacji, która jest taka, można powiedzieć, zdawkowa albo taka niewinna, niewinną zaczepką, No, może pokazywać właśnie kogoś, kto się z Twojej przeszłości odzywa i próbuje nawiązać kontakt. No, od jednego kroku do drugiego karty pokazują, że koniec z końcem kończy się to pewnym wyjawieniem jakichś głębszych emocji, ale zaraz Wam to wszystko pokażę. Cała sytuacja może dotyczyć króla pucharu, króla kiju. Zwykle jest to znak byka. I tak zobaczcie, mamy dużo takiej fajnej energii przyjaźni, trochę flirtu. Szóstka pucharów jest to karta przyjaźni, starych takich znajomości. Trójka pucharów jest flirtem, spotykania się towarzysko. I właśnie to są również plotki, więc mam wrażenie, że w ogóle w tym miesiącu ta komunikacja, ale też oddzielenie plotek od prawdy będzie tutaj trudne, bo Ty jesteś, byku, w tym miesiącu to królową mieczy. Baczny obserwator, taki z rezerwą, ktoś, kto dąży do prawdy, prawda? No i mamy tego posłańca królowej kijów i posłańca króla kijów, prawda? Paź kijów i paź mieczy, królowej mieczy, tak? Także jest ta komunikacja i mam wrażenie, może być trudne tutaj właśnie do określenia takie zero-jedynkowe zamiary tej osoby. No, masz też kapłankę, więc tutaj będzie dużo takiej wewnętrznej intuicji, która będzie Ci podpowiadać, dużo również takich szczegółów, które na pierwszy rzut oka są niewidoczne, będziesz zauważać a propos tej osoby. No i no, taka przenikliwość właśnie, spostrzegawczość, no i taka głęboka analiza. Ale te karty pokazują mi, że trzymasz dystans w całej tej sytuacji, tak? Mimo tego, że jest tutaj wesoło, fajna atmosfera, być może ktoś poznany przez jakichś starych znajomych, albo jest to znajomość z przeszłości, ktoś, kto się odzywa nagle. Bo mocno się zaznaczyło w tej sytuacji, prawda? Ta przeszłość nie zawsze pokazuje akurat, co się wydarzyło w zeszłym miesiącu, prawda? Albo jakby ostatnimi czasy, ale pokazuje tak jakby przeszłość tej sytuacji, którą tarot Ci na ten miesiąc przynosi. No i mamy takie mocne zaznaczenie końca.
Śmierć, tak odejście od tego, co nam nie pasuje, porzucenie czegoś, co się już wyczerpało, w co poświęciliśmy dużo czasu. No i prawda, śmierć, która mówi o tym, że to już jest ostateczna decyzja, tak jakby to, co umarło, już nie wraca, więc tak jakby robisz pierwszy krok i już jest tak jakby nieodwracalna zmiana. No i jeszcze karta Świat, która mówi o zakończeniu, postawieniu kropki nad i pewnego etapu Twojego życia. Także mocne zakończenie. A prawda, teraźniejszość pokazuje kontakt, tak, zdecydowany. I dla jednych z Was właśnie będzie to nowa znajomość i ten król kijów może właśnie oznaczać tą osobę, która wychodzi z inicjatywą, bo tego będziesz doświadczać, a Twoja energia jest właśnie tego pazia, który będzie miał za zadanie sprawdzić właśnie, jakie są intencje, oddzielić te plotki od prawdy, bo tu możesz co innego słyszeć o tej osobie, a co innego może być prawdą, tak? Do czego dążysz? No, siódemka mieczy mówi o działaniach potajemnych, ale to też jest pewna strategia, nie odkrywanie kart. Dokładnie tak jak jest ta Twoja energia. Ta sytuacja, jeżeli to jest nowa znajomość, wynika raczej z jakiejś nieufności i chęci tak jakby trzymania kart blisko siebie, nie odkrywania swoich intencji i trochę taki chłodny, ta królowa mieczy przynosi taki chłodny powiew rozsądku i stawiania spraw jasno, nie ma tutaj wylewności, także możesz być osobą bardzo tajemniczą w tym miesiącu, mimo tego, że jest tutaj iskra, jest flirt, dowiadujesz się jakichś rzeczy, ale myślę, ciężko jest zbadać, czy one są prawdą, czy nie. Okej. Mam wrażenie, że ten król kijów jest zdecydowany i wychodzi z inicjatywą, prawda? Mamy tego, to jest znak lwa, prawda? Ten lew nosi słońce na sercu. Także jest, no, zwłaszcza paź kijów mówi o początku, zaproszeniu do przygody. Jest to taka karta głupca w małych arkanach. Jest wesoło, jest zaczepka, tak? No, pazie pokazują tak jakby wczesne stadium, raczej takie trochę niezobowiązujące, właśnie wesołe energie, dziecięce. No i właśnie, co ty z tym robisz? W Twoim otoczeniu ta szóstka pucharów, no albo pokazuje jakąś taką fajną atmosferę i fajny fajną relację, która może być taka przyjacielska, ale jest taka troszkę więcej niż przyjacielska. Ktoś jest więcej niż przyjacielem, więcej niż kumplem, tak jakby, sprawia, że tak jakby atmosfera, że czujesz się bezpiecznie, czujesz się sobą, tak, nie ma jakiejś takiej sztuczności w kontakcie z tą osobą, tak, i to jest dobry znak. <laughs> Jeśli jest nowa relacja, no to co Ci pokazuje ta trójka pucharów, czego jeszcze nie widzisz, no dziesiątka pucharów, bardzo dobry znak, który mówi, że możesz mieć tutaj całą bajkę od tego właśnie, od tego, tej trójki, prawda, pokazuje się tutaj cała tęcza. Także to jest dobry znak. No i ktoś wyjdzie trochę mocniej z inicjatywą, wyjdzie z pragnieniem napełnienia swojego pucharu miłości. Także będzie kolejny krok, prawda, idziemy w tą stronę. No, rycerz pucharów mówi o tym, że zaczyna być już bardzo romantycznie, albo ktoś podejmie jakby działania, bo pazie są posłańcami, to jest tylko informacja, to jest na przykład propozycja, ale rycerz już zaczyna się starać, już ma cel i działa, tak? Jest bardzo działająca karta. No, jeżeli jest to osoba z przyszłości, myślę, że bardzo obserwujesz, co się tutaj dzieje i nie dajesz po sobie poznać, no, jak odbierasz tą osobę. No, paź mieczy mówi o patrzeniu, jest to szpieg, tak? <laughs> Paź mieczy. Patrzeniu też krytycznie, ale tak zero-jedynkowo, dopatrywaniu się drobnych rzeczy. No, będzie tutaj trudne, natomiast te karty pokazują mi, że Twoje oko jest bardzo bystre. No, co nadchodzi? Komunikacja, która jest niezobowiązująca, może być taką formą zaczepki. Mam wrażenie, że przejawia się w pewną głębsze wyznanie tutaj, tak? Jeżeli jest to stara relacja, no dziesiątka pucharów czasem jest taką kartą, kiedy osiągnęliśmy już wszystko, tak jakby więcej się z tego związku nie da wyciągnąć, nie ma progresu, nie ma tak jakby kolejnego etapu. Było fajnie, było, ale się skończyło. Także ta karta może mówić, że mimo tego, że próbujemy coś odświeżyć, jest to tak jakby stary chleb. Trójka znowu pentakli często jest też kartą spotykania się ludzi, ustalania warunków, randkowania, ustalania tak jakby wspólnych warunków dalszego rozwoju. Tak? To są również kontrakty. No, jest to karta również zawodowa, więc tu mogą być też takie znajomości w Twoim kręgu pracy. Zobaczmy, co Ci tarot radzi. Ale fajna taka energia.
Czegoś nowego, co się zaczyna, co zapowiada się nieźle. Myślę, że ciągle jesteście tutaj, ok, tajemniczą osobą, coś już chce wypaść, as mieczy. No i znowu, as mieczy mówi o pomyśle, as mieczy mówi o jednokierunkowym, o decyzji, prawdzie, tak, dociekania prawdy tak jakby w całej tej sytuacji, właśnie, oddzielenia plotki od prawdy, sięgnięcia jakby podstawy, tak, co jest tak naprawdę czym, co jest prawdą, a co jest tak jakby powtarzaną jakąś zniekształconą informacją. As mieczy również mówi o ostatecznym odcięciu, więc myślę, że tutaj jakby no dwa te scenariusze się pokazują. Albo właśnie dowiedz się tak naprawdę, co jest grane, prawda, jakie są intencje tej osoby, masz ku temu jakby wszystko, wszystko, co potrzeba, tak? Zwłaszcza tutaj się pokazał również mag, prawda, czyli mamy maga i najwyższą kapłankę, prawda, te dwie magiczne osoby. As pucharów, prawda, znowu as. Król pucharów, czyli właśnie królowa mieczy ma as mieczy, król pucharów ma asa pucharów. No, myślę, że dokładnie tak jak powiedziałam, jeżeli jest to osoba z przeszłości, jakby przeanalizuj, co tak naprawdę jest na rzeczy i czy w ogóle jakiś nowy początek z tego może być, czy jest możliwość odcięcia. Jeśli nie, odetnij swoją przeszłość. Jeżeli jest to nowa znajomość, sięgnij właśnie podstawy, jaka jest prawda na temat tej osoby, a nie jakie są rzeczy o niej powtarzane. Okej, ale bardzo fajny miesiąc, coś nowego się tutaj zaczyna albo coś się klaruje i wyjaśnia. To wszystko, byki. Pozdrawiam Was, widzimy się w przyszłym miesiącu.